Wynik losowania dużego lotka to liczby czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia sześć, jeden, dziesięć i czterdzieści osiem. Znane są Państwu wyniki wszystkich dzisiejszych losowań. Na zakończenie programu raz jeszcze te wyniki Państwu przypomnę. Rozpocznę od pierwszego dziś losowania, czyli od multilotka. Oto dwadzieścia wylosowanych liczb.
Co pierdolę?
dziesięć, trzydzieści trzy, trzydzieści, osiem, czterdzieści dwa, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści, osiem, czterdzieści dwa, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, dziewięć.
Pierdolę. trzynaście baniek!
Stan wody Wisły układał się w strefie wody średniej, lokalnie w górnym i środkowym biegu w strefie wody niskiej i wynosił w Karsach sto trzydzieści centymetrów. W ciągu ostatniej doby ubyło dwa. W Szczecinie sto siedemdziesiąt, ubyło dziesięć. W Zawichoście dwieście dziewięćdziesiąt siedem centymetrów, ubyło osiem. W Puławach dwieście trzynaście, ubyło pięć. W Warszawie sto osiemdziesiąt siedem, ubyło cztery. W Kępie Polskiej trzysta trzy centymetry, w ciągu ostatniej doby stan nie zmienił się. We Włocławku dwieście osiemdziesiąt trzy, ubyło piętnaście. W Toruniu trzysta czterdzieści, ubyło dwanaście. W Ostrołęce trzysta czterdzieści.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może pan sprawdzić, czy ten kupon jest wygrany?
Pokaż.
Czy wygrałam coś?
Poczekaj chwilę.
Wygrałam coś?
Nie, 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 mała. Nic nie wygrałaś. Nic. No idź już.
A co to jest za loteria?
Zwykła loteria.
A ile kosztuje los?
Dwa złote.
Mama, proszę jeden. Do widzenia.
Kurwa mać. Mam kupon na trzynaście milionów. Czesiu, otwórz, to ja Karol. Czesiu!
Co jest?
Stary, posłuchaj mnie teraz po, po, powoli. Jest mega biznes do zrobienia, naprawdę, rewelacyjny. Bardzo dużo pieniędzy.
Znowu biznes.
Tak, ja wiem, jest perfekcyjny biznes, naprawdę.
Znowu ściemniasz. Ty stary, mam tego dosyć. No to weź po prostu idź.
Zrób to dla mnie. dziesięć minut.
Idź, jestem zmęczony, jutro rano do roboty wstaję, naprawdę.
Na, naprawdę, usiądziemy, wytłumaczę ci wszystko. Perfekcyjna sytuacja, proszę ciebie, dziesięć minut. Wpuść mnie, proszę ciebie.
Dobra, chodź.
Dzięki, Czesiu.
Słuchaj, idź na ławkę, odpocznij, zrelaksuj się i wszystko będzie dobrze, Karolku. Nie martw się. Pięć minut, dziesięć minut i jestem z powrotem.
Ja ci wierzę, ja cię bardzo proszę, załatw to szybciutko. Yy...
Załatwię tak, jak będę mógł.
Dobra, ja ci bardzo dziękuję za pomoc, naprawdę, jesteś cudowny.
Także nie martw się. Z- zawsze było dobrze i będzie dobrze. Może wreszcie coś nam się uda.
Uda nam się, naprawdę.
Dobra, leż na ławkę.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia za chwilę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym zrealizować ten kupon.
Proszę poczekać, musimy to sprawdzić.
Co sprawdzić? Mnie sprawdzić? Nie, kupon, kupon. Policja. Wiedziałem. Nie, nie, odjechali. Tylko spokojnie, człowiek. Tylko spokojnie.
Poproszę pana ze mną. Proszę.
Coś mi tu nie pasuje. Zaraz, zaraz, czego gdzieś nie widziałem?
Dziękuję, do widzenia.
No to sobie poczekamy. Zaraz przyjdzie policja, obrączki na rączki, dwa, trzy latka w pierdlu. Starszy dureń ze mnie.
Kurwa mać.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry pani.
Moje gratulacje.
Dziękuję pani.
Proszę sobie spocząć. Musimy najpierw załatwić wszystkie formalności papierkowe. To pana szczęśliwy dzień. To jest regulamin, proszę się zapoznać i podpisać. Dlaczego jest pan taki zdenerwowany?
A tak, jakoś, nie wiem. Nie wiem.
Proszę się uspokoić. Za chwilę będzie pan milionerem. Mhm. Pana wygrana. Jeszcze raz gratuluję. I zapraszam z nami do samochodu. Pojedziemy do banku zrealizować czek.
To zbyteczne, bo y, ja pójdę pieszo, naprawdę nie potrzeba.
Mm, Wie pan, to jest bardzo dużo pieniędzy. Musimy zachować pewne procedury.
Ale na, na zewnątrz mój brat czeka, więc, więc y, pójdę pieszo, naprawdę, nie, nie potrzebuję.
Z bratem się pan spotka później. Możemy do niego zadzwonić. Proszę bardzo, niech pan go uprzedzi. Pan rozumie, takie są procedury.
No dobra.